Witajcie, cześć. Zapraszam na specjalny odcinek tematyczny, na którym Wam teraz przedstawię prognozę wigilijną dla każdego znaku zodiaku odnośnie karty porady. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Niezależnie kto jaką ścieżką religijną, jaką ścieżką duchową kroczy, na pewno spędzi ten czas z bliskimi, żeby to było też bardzo wzruszające, żeby to był też niezapomniany czas. Tak więc pomyślałem, że przedstawię Wam teraz prognozę, podobnie jak robię je na fazy Księżyca, na pełnię i na nów, ale będzie to prognoza wigilijna. I spróbujemy to zrobić sobie w postaci filmu. Tasujemy tutaj karty i wybiorę dla Was 12 kart dla każdego znaku zodiaku po kolei i zobaczymy, czy uda się zrobić kartę radę dla każdego znaku zodiaku. Karty potasowane i teraz po kolei wybierzemy sobie 12 kart dla każdego znaku zodiaku jako kartę radę, jako prognozę wigilijną. Karta dla znaku zodiaku Baran to 7 mieczy. Karta radzi Ci, abyś działał w sposób spokojny, tak zwany zaowalony, nie okazywał żadnej przebiegłości, ani również nie był podejrzliwy. Karta ta mówi o tym, że jak będziesz spędzać święta ze swoją rodziną, doceń to, co masz, ale nie doszukuj się jakichś podtekstów ani ukrytych znaczeń. Karta dla znaku zodiaku Byk to Król Buław. Karta radzi Ci, drogi byku, abyś nie bał się okazywać swojej siły, ani również niezależności, ale również, aby to było w sposób uszanowany dla innych ludzi, którzy Cię otaczają. Jeżeli potrzebujesz pokazać swoje silne strony, oczywiście możesz to zrobić, ale uważaj, żeby nie przytłoczyć innych osób w Twoim otoczeniu. Wykaż się pomocnością, wykaż się zaangażowaniem, niech Twoje mocne i silne strony zaowocują tym, że pomożesz w organizacji rodzinnych świąt. Znak zodiaku Bliźnięta. Drogie bliźnięta, dla Was karta rada to głupiec. Jeżeli spędzacie czas świąteczny, nie bójcie się okazywać pełnej dziecięcej radości i bezinteresowności, ale również pamiętajcie, żeby nie być naiwne. Jeżeli ten czas świąteczny jest dla Was właśnie wesoły i radosny, w pełni to okazujcie, gdyż dzięki temu nabędziecie wiele wspaniałych wspomnień. Znak zodiaku Rak. Drogie raki, dla Was karta rada to Królowa Monet. Karta radzi Wam, abyście docenili wszelkie piękno, które Was otacza, piękno i atmosferę rodzinnych i wesołych świąt, z uwagi na to, że taka celebracja tego dnia zdarza się rzeczywiście raz na rok. Tak więc jeżeli ten dzień nadejdzie, pokażcie wzruszenie i pokażcie radość, ale też zmotywujcie innych, że ten czas jest naprawdę piękny i wyjątkowy. Znak zodiaku Lew. Drogie lwy, dla Was karta rada odnośnie spędzania świąt to wieża. Chociaż wieża z pozoru może mówić o pewnych wstrząsach, to zwróćcie uwagę, że ta rada może pokazywać, abyście się nie bali wstrząsnąć, ale oczywiście pozytywnie innymi osobami w waszym życiu, które będą przy wigilijnym stole.
Może się okaże, że ktoś usłyszy od Was jakąś bardzo konkretną poradę. Dzięki temu będziecie mogli wstrząsnąć kimś, aby ta osoba mogła podjąć jakąś decyzję, która właśnie zburzy negatywne rzeczy, a na ich fundamentach postawi coś nowego, pozytywnego. Znak zodiaku Panna. Drogie panny, tutaj dla Was karta rada to jest 10 buław. I chociaż z pozoru to może się wydawać negatywna karta, ta karta jako rada mówi o tym, abyśmy robili jeden krok naprzód, a nie więcej i nie naraz. Tak więc jeżeli potrzebujecie przeorganizować jakieś sprawy, musicie wykonać jakieś przedsięwzięcia, działajcie spokojnie, róbcie jeden krok naraz, zróbcie daną sprawę od początku do końca i jeżeli się wszystko uda, róbcie wtedy kolejny drugi krok i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jeżeli będziecie spędzać czas rodzinny, świąteczny, będziecie też te święta przygotowywać, nie róbcie wszystkiego naraz, nie kłóćcie się z innymi osobami w waszym otoczeniu, celebrujcie i radujcie się i wtedy zobaczycie, że ta karta będzie pozytywna. Znak zodiaku Waga. Drogie wagi, karta rada dla was odnośnie świąt to jest as kielichów. Karta radzi wam, abyście się nie bali poznawać nowych ludzi, być może w waszym życiu pojawi się nowa wartościowa osoba. Jeżeli będziecie wykonywać jakieś zakupy świąteczne, przygotowania do świąt i na was wpadnie jakaś nieznajoma osoba, zwróćcie uwagę, kim ta osoba będzie. Może też być tak, że ktoś, kogo długo nie widzieliście, odnowi z wami relację, odnowi z wami przyjaźń i dzięki temu poprawicie pewne więzi, które wtedy były nadszarpnięte. Znak zodiaku Skorpion. Drogie skorpiony, karta rada dla was to jest umiarkowanie. Karta ta mówi o tym, abyśmy nie szaleli, ale też również, żebyśmy nie działali opieszale. Jeżeli będziecie przygotowywać się do świąt i spędzać je ze swoją rodziną i przyjaciółmi, działajcie w sposób umiarkowany, nie szalejcie, nie przytłaczajcie innych swoją energią i obecnością, ale również nie bądźcie za bardzo cicho i nie bądźcie takimi szarymi myszkami. Znajdźcie w swoim zachowaniu i swoim podejściu równowagę i umiarkowanie, tak jak właśnie ta karta mówi. Znak zodiaku Strzelec. Drogie Strzelce, dla Was karta rada to dwa kielichy. Dwa kielichy mówią o tym, że obok Was znajduje się bardzo Wam bliska, wyjątkowa osoba, która możliwe coś do Was czuje. Tak więc jeżeli obok Was jest ktoś wyjątkowy, cieszcie się i kochajcie tą osobę, celebrujcie bliskość z tą osobą i doceniajcie każdą chwilę, którą możecie razem spędzić. A okres świąteczny niech będzie jeszcze bardziej przypieczętujący Waszą relację. Znak zodiaku Koziorożec. Drogie koziorożce, karta rada dla Was to jest 8 monet. 8 monet radzi, abyście w pełni skupili się na pewnych przygotowaniach oraz pełnym przebiegu tych świąt, aby były jak najlepsze i niezapomniane. Zwróćcie uwagę na pewne szczegóły, czy są one zapięte na ostatni guzik, w uwagi na to, że jak mówi przysłowie, diabeł tkwi w szczegółach, chociaż to nie jest karta diabeł, a 8 monet. Jeżeli dopełnicie wszelkich szczegółów i detali, będą one dosłownie dopracowane i zapięte na ostatni guzik, macie wtedy pewność, że święta i czas ich spędzony będzie naprawdę wyjątkowy.
Znak zodiaku Wodnik. Drogie wodniki, karta rada dla Was to są trzy monety. Interpretacja będzie podobna, jak przed chwilą powiedziałem o koziorożcach. Jeżeli zwrócicie uwagę na pewne szczegóły, ale również żebyście też zorganizowali te święta od A do Z, zobaczycie, że również jak w przypadku koziorożców spędzicie je w sposób wyjątkowy i bardzo piękny. Nie czepiajcie się pewnych szczegółów, nie bądźcie też zbyt pedantyczni, gdyż niezależnie od tego, jak bardzo dokładnie te święta spędzicie, i tak one będą dla Was bardzo wyjątkowe. Tak więc tutaj zwróćcie uwagę na pewne szczegóły, ale też nie bądźcie zbyt pedantyczni. I na koniec znak zodiaku ryby. Drogie ryby, karta rada dla Was od tarota to jest karta wiara, zwana również czasem papież. Rada dla Was, drogie ryby, to abyście znaleźli wartości duchowe, żeby były one wyższe niż wartości materialne. Karta mówi o tym, abyście docenili czas spędzony z bliskimi oraz to, że możecie się wzruszyć tą właśnie chwilą, niż jakieś przedmioty i wartości materialne. Karta mówi również o tym, że nieważne są prezenty, jakie znajdziecie pod choinką, ale to, że rodzina i przyjaciele są najważniejsi oraz czas z nimi spędzony, który jest tak naprawdę bezcenny. Wszystkiego dobrego dla wszystkich znaków zodiaków i moich obserwujących. Życzę Wam wesołych świąt i wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się i do następnych odcinków.